Jestem kurwa największy i nie wiem, o co chodzi, że wy nadal tacy mali. 205 mam hajta, rzucam to info, żebyście już tyle nie pytali. Jestem kurwa największy i nie wiem, o co chodzi, że wy nadal tacy mali. 205 mam hajta, rzucam to info, żebyście już tyle nie pytali. Masz dwie kule nad głową, tak jak u Umlaut. Chcesz być w centrum uwagi, dlatego jesteś w chuj loud. Mama się nie spodziewa, ile narobisz to gówna. Wbijasz na koncert nie dla muzy, tylko przyszłość ugrać. Kurwa, lepiej zejdź nam dziś z drogi. Pod maską kilkaset koni, raczej nikt nas nie dogoni już. Używam słów jak naboi, żeby parę tych głupich pomysłów wybić ci z głowy. Płynę w łodzi z Maciasem, zwierzaki wdowa, znów razem, nikt tutaj nie liczy wydanych stów. Ciemka naszym kompasem, chociaż gubimy się czasem i tak finalnie się złapiemy tu. Możesz się na nas patrzeć, ale nie możesz spróbować. Bądź naturalna, a nie próbuj pajacować. Puszczam dalej cię chłopakom, bo mnie trochę boli głowa. W czystości braciom wypada hotel zatowarować.